Hejka, dzisiaj porozmawiamy sobie na taki luźny temat, czyli jakie polskie produkty Koreańczycy uwielbiają. Zacznijmy od takich produktów kosmetycznych i tutaj wkracza Ziaja, marka, którą Polacy nie zawsze doceniają. No, my szukamy jakichś produktów często za granicą, nawet idziemy w stronę koreańskiego skincare i nie doceniamy to, co jest u nas, czyli tej wspaniałej Ziai, za którą Koreańczycy szaleją. Koreańczycy planujący wyprawę do Polski zawsze muszą zaopatrzyć się w Ziaję. Jest to naprawdę dosyć ciekawe, mnie to bardzo zaskoczyło, no bo Ziaja, przecież Koreańczycy mają tyle swoich kosmetyków, które są niesamowite, znane na całym świecie, a jednak kupują polskie produkty, polskie kosmetyki Ziaja. Okazuje się, że Ziaja jest dla Koreańczyków dosyć interesującą marką, ponieważ oferuje naprawdę fajne kosmetyki z dobrym składem za niską cenę. No i dla nich to jest rewelacja. Na koreańskich blogach można wręcz zobaczyć, jak chwalą się, jakie to efekty uzyskują po kosmetykach Ziaja. Ja w ogóle nie miałam pojęcia przez długi czas, że coś takiego istnieje, taka fascynacja <laughs> Ziają, ale jak mój chłopak kiedyś przyleciał do Polski, no to cały czas mi mówił o Ziai, że musi coś kupić z Ziai. No ja mówię, no dobra, no interesujące. No i nie dość, że chłopak kupił dla siebie kosmetyki, to od razu też kupił dla swojej rodziny, więc jest to naprawdę też fajny prezent, fajna taka pamiątka z Polski. Słuchajcie, kolejną rzeczą jest kiełbasa. Kiełbasa ostatnio podbija Koreę pod nazwą kilbasa, czyli tak jakby to Koreańczycy wymawiali. Jest pewna firma koreańska, która nazywa się S-Food i oni produkują kiełbasę w Korei. No, marka nie ma nic związanego z Polską, nic mi na ten temat nie wiadomo. Jest to koreańska marka żywnościowa i oni właśnie produkują kiełbasę pod nazwą Kilbasa. Jest to bardzo ciekawe, bo ja bym się raczej spodziewała, że będą po prostu importowane jakieś polskie produkty mięsne, a tutaj kurczę, koreańska marka, koreańska firma żywnościowa sama z siebie wpadła na to, żeby pod szyldem naszej narodowej kiełbasy produkować wyroby mięsne. Co ciekawe, ostatnio też pomagałam przy promocji naszej polskiej budki na Seoul Friendship Festival i robiliśmy tam taki quiz o Polsce i pojawiło się właśnie pytanie o kiełbasę. Pytanie szło tak: jak nazywa się ten wyrób mięsny po polsku? No i było zdjęcie kiełbasy i mieliśmy tam różne opcje, na przykład frankfurterki, chorizo, jakieś tam inne, no i kiełbasa. I ku mojemu zaskoczeniu naprawdę dużo osób Wiedziało, że polska kiełbasa właśnie ma taką nazwę, kiełbasa, nie żadne chorizo, nie żadne inne <laughs> kiełbasy, więc bardzo ciekawe, że Koreańczycy mają dosyć sporą wiedzę nawet właśnie na temat żywności polskiej i wiedzieli, co to jest kiełbasa. Kolejną rzeczą jest mleko, nasze polskie mleko importowane do Korei. Bardzo łatwo można tutaj znaleźć polskie mleko w marketach, czasami się też pojawiają w takich mniejszych sklepach jak takie żabki koreańskie. Zaletą polskiego mleka jest to, że jest o wiele tańsze od koreańskiego. Często tak około o 1000 wonów, czyli no około 3 zł. No jest to coś, jak kupujemy mleko co tydzień, prawda? Więc widać, że Koreańczycy naprawdę lubią polskie mleko. Wiadomo, przez swój pyszny smak, ale także przez niską cenę. Ostatnio w ogóle miałam taką <laughs> śmieszną historię, bo poszłam sobie tutaj do naszego sklepu osiedlowego, no i widzę mleko Vita. Nasze mleko, nie? Polskie, fajnie. Tylko że nazwa tam na tym mleku to było Milch, czyli no mleko po niemiecku, prawda? Ja się dziwię, o co chodzi? Czemu kurczę nagle, czy mleko Vita to jest nagle niemiecka firma? No wydaje mi się, że nie, więc chyba wyszło na to, że to mleko miało być importowane do Niemiec, więc dali niemieckie etykiety, no ale w końcu to tak nie wyszło i znalazło się w Korei i no wszystko było po niemiecku, więc pewnie Koreańczyk wybierając to mleko myślał, no to pewnie niemieckie, nie? A to nie, to było polskie mleko. Czasami też oprócz mlekowity można zobaczyć mleko z Łowicza i to naprawdę lubię, bo wiecie, te produkty mleczne z Łowicza mają takie panienki w strojach ludowych i myślę, że to jest bardzo fajne, bo to też jakby promuje naszą kulturę polską, takie piękne etykiety. Kolejną rzeczą, która chyba według mnie ma największą popularność wśród Koreańczyków, to jest nasza polska ceramika. Tutaj w Korei można bez problemu znaleźć sklepy z polską ceramiką. W Seulu nie ma ani jednej restauracji z polskim jedzeniem, za to sklepów z ceramiką polską jest kilka, więc możecie się domyślić, jak bardzo popularna jest ceramika polska w Korei. Koreańczycy lubią garncarstwo, lubią ceramikę, mają swoje wyroby, ale bardzo podobają im się te nasze ludowe, te specyficzne wzory. Ceramika polska jest, kurczę, tak popularna, że ja ostatnio nawet znalazłam ją w Daiso. No i myślcie, Daiso, chwila, Daiso to jest jakiś sklep, gdzie wszystko jest, kurczę, prawie po złotówkę, bardzo po taniości, no a polska ceramika za takie ceny nie chodzi. No więc słuchajcie, okazuje się, że te talerzyki i kubki, które tam były, były opisane jako polska ceramika, ale były zrobione, wyprodukowane w Chinach. No po prostu Tak się zdziwiłam, tak to wykombinowali, żeby dać tą nazwę, no bo jak Koreańczyk zobaczy, polska ceramika, no to od razu chce brać, prawda? Ale nie, nie, to była podróba z Chin, <laughs> ale wyglądała ładnie, naprawdę się zastanawiałam, czy się nie skusić. Dodatkowo ostatnio się też dowiedziałam, że Koreańczycy całkiem dobrze znają naszą polską sól z Wieliczki. Ostatnio na zajęciach siedziałam sobie, no i mamy takiego profesora, który się bardziej specjalizuje we Francji, no ale też robi na naszym wydziale, ma wykłady na naszym wydziale. No i coś tam zaczął się mnie wypytywać o Polskę, coś mu się zaczęło przypominać, powiedział mi, że był w Polsce, no i nagle mi mówi, byłem tam gdzieś jakaś no i mówi, że to jakaś kopalnia. No mówię, gdzie on w jakiejś kopalni był? Kurczę, ja już nawet zapomniałam, bo ja to w dzieciństwie byłam w Wieliczce, więc nie pamiętałam. No ale dobra, już mi się w końcu przypomniało, że przecież mamy naszą słynną Wieliczkę i słuchajcie, profesor aż do Wieliczki tam dojechał, więc Koreańczycy bardzo dobrze wiedzą. Zresztą Koreańczycy są dosyć dobrze obeznani w tych obszarach wokół Krakowa, no bo lubią zwiedzać Kraków, bo jest to miasto pełne historii, polskiej kultury, no ale tam też jest dosyć blisko do Auschwitz, no i też Wieliczka jest w okolicy, a Koreańczycy, no jak widać, lubią takie rzeczy, więc no nasza polska sól też jest dobrze znana Koreańczykom. Ostatnią rzeczą, którą nie można pominąć tutaj, to jest polski alkohol, polska wódka. O ile nigdy nie widziałam polskiej wódki w Korei, myślę, że może się znajdzie w jakichś sklepach, o tyle no jednak Koreańczycy, wybierając się do Polski, wiedzą, że tutaj mamy takie wyroby, że jest wódka, żubrówka, wyborowa, że mamy też soplicę. Widziałam właśnie na koreańskich blogach, że ludzie naprawdę zachwycają się soplicą, także no jak wiadomo, polski alkohol, no mamy się czym pochwalić, więc i to Koreańczykom nie jest obce. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki luźny film, no i do zobaczenia w następnym, pa pa!